Yo, siemano, z tej strony Filip. Dawno nie było odcinku i dużo się zmieniło, ponieważ mamy, nie wiem, czy mieliśmy na ostatnim odcinku. No nie, nie, nie mieliśmy. Nie mieliśmy Gina, nie mieliśmy Bibi. Ogólnie rangi też się zmieniły. I ogólnie Shelly to niedługo już będziemy mieli na Star Powerze. Em, też się zmieniło, że mamy ośmiobitowca. No dobra, te dwadzieścia to nam nie zaszkodzi ulepszyć. Ale tak to zbieramy pieniądze. Em, zobaczmy sobie. Nie, nie, nie chcę w to za- wcale wejść. Bo mamy ten event ticketowy, ticketowy. Mm, wejdźmy w postacie. Weźmy sobie akurat... Dużo postaci jest na dużo rzeczy dobre. Hmm. Więc ja obstawiam... Hmm. Kolcik? Nie. Mm, no dobra, niech będzie. Tara. O, do Tary mamy skina! Tak jest, skin do Tary. Pamiętam jeszcze, gdy na brawlerów mówiłem skiny. Em, dobra, dobra. Teraz nie czas na gadanie, a na granie. Em, musimy tą rundeczkę wygrać. A po tej rundeczce będziemy mieli skrzynkę. Tak czy tak, nawet jak przegramy, nawet jak wygramy, no będziemy mieli tak, no byle co nie zrobimy, skrzyneczka będzie. Więc ja się cieszę. Nie, nie, nie. Jesteśmy na dwa hity od niego. O, już nie. Ej, co się tak zacina? Brawl Stars, weź się ogarnij. <laughs> Nie, nie, żartowałem. Jezu, jakie lagi. Ja pierniczę. Jeszcze ten, co w miejscu stoi i nie wiem, co robi. Nie, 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 nie! El Primo, El Cambrio. Ja słuchajcie, jestem miły. <laughs> Nie, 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 myślałem, że on będzie strzelał. Zapomniałem powiedzieć, że bardzo, bardzo, bardzo dawno nie było odcinka. No, no, no. Nie, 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 nie. Przegraliśmy. Niestety, no cóż, no nie, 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 nie przegraliśmy. Jeszcze my nie żyjemy, no ale, no, obojętne.
E, nie, <laughs> dobra, przegraliśmy. Jak teraz ten El Primo zginie. Bum, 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 bum. Nie, nie, że... Um. Dobra. Trochę słabszy jestem niż byłem. Nie zabijcie go! Nie! Mówiłem, nie zabijcie go. Okej, spoko. <laughs> To nasz koniec. No okej, dobra, rozumiem. Um, jeśli zostawicie dziesięć łapek w górę, tak mało. Dobra, dziesięć minimum. Jeśli zostawicie dziesięć łapek w górę, to w kolejnym odcinku hmm, kupimy... Zobaczmy. To w kolejnym odcinku kupimy skina do kogoś. Piszcie w komentarzach do kogo. To zależy też, kogo będziemy mieli w sklepie. Yy, jak na razie mamy Barleya w sklepie. No tego, tego, tego. No nie wiem. Złoty Barley to jest. Ale my sobie otworzymy skrzyneczkę, bo skrzynka zawsze spoko. osiem gemów. Mamy pięćdziesiąt gemów. To równe pięćdziesiąt. Jeśli będziemy mieli jeszcze dwadzieścia gemów, to będziemy mogli dwa skiny kupić. dziesięć gemów, to będziemy mogli dwa skiny kupić. Chyba że chcecie, żebym na Megaboxa zbierał. E, bo mi to obojętne. Dobra, gramy same te rundki z bilecikami, z bilecikami, dobra. To teraz Shelly. Tak, skina do Shelly mamy. I zagrajmy sobie starcie. No, w partnerze duo, czyli i zmieniły się skrzynki. No, jest y, księżycowy update. No, zaraz wam pokażę. Bo jest to do zobaczenia. Ym, ja szybko tutaj lecę na skrzynki. Jezu, Max się laguje. Nie, nie da się tak grać. Ym, ale dobra, spróbujemy. Zobaczcie, jak mi powoli chodzi. Czy mi się wydaje, czy tu był jakiś spike? Wydaje mi się. Takie skrzynki oto są. To są prezenty. I Power Cube'y też są jakieś dziwne, jakieś księżycowe Power Cube'y. Nie rozumiem tego wcale. Poczekaj. O, widzieliście przez chwilę te księżycowe dziwne Power Cube'y? Ja ich nigdy na oczy nie widziałem, nie wiem, kto to jest. O nie! Zacięło mi się. Nie, ta Pam mnie zabije. Ja się, ja mówię, że ta Pam mnie zabije. O, ulta, o nie. O nie, jak mało tej Pam H P zostało.
Tara. Nie! Ta, już myślałem, że Tara zginie. O, <laughs> ten ból jak za, skrza- za krzaków wysko... No nie wierzę. Ten ból uciekł? No nie, no nie. No bo teraz wierzę, że zginę. Nie, nie. Ale będzie minus. <laughs> Nie, nic nie będzie. Um, niestety. Zobaczymy ile. Nie no. Kolejnej skrzyneczki nie dobijemy. A, chyba że pucharki. No to zobaczmy. No zobacz. Hmm. Za jeden dzień się kończy. Co? Tak szybko? Przecież... No nie, no nie. No nie wiem. Dziwne. Ym, dobra. Kupujemy to. Żartowałem. Ym, kupuję. Nie, nie możemy. Kupujemy. Dobra, nie wiem, co by tu kupić. Co? Czy mi się coś przewidziało? Czy ten skin jest naprawdę taki drogi? A on jest lepszy od tego?
Let your spirit soar. Let your spirit soar.
Co i wszystkie są takie same, a ten jest najdroższy? Dziwne, Max. Mm. Albo jeśli chcecie, to nic nie kupię za te gemy i po prostu będę zbierał na kruka. <laughs> Nie, dobra, kruka to nigdy nie uzbieramy. I po prostu będę zbierał na przykład na takie coś. A jaka jest szansa? <laughs> Szansa, szansa to się tu patrzy. Z mega boksika się patrzy szanse. Mega boksik tu jest i patrzymy, jakie mamy szanse na legendę. Kurde, niektórzy mają tam na przykład zamiast osiemdziesiąt jeden sto jedenaście. Mój kolega na przykład. I ma Leona i Kruka. No i zgadnijcie, który to kolega. Wejdę na jego profil. Nie, ja nienawidzę zaproszeń. He, jakieś nuby mnie... No dobra, nie nuby. Ale jakieś prosy mnie zapraszają. Ym, wejdźmy w tego kolegę, który właśnie ma te dwie legendy. I pierwsza już tu jest widoma, a druga tu jest widoma. I kolega ma też Piper, Mortisa, Pam. No czego ja nie mam. Um, ostatnio... A on Bibi ma? Hmm, nie wiedziałem. No, ma o, więcej postaci niż ja. Ja mam...
Ciekawe, ile ja mam. E, czego? Brawlerów? A, dwadzieścia jeden. On ma cztery brawlery, e, brawlery więcej. Ja wiem, które on ma, a ja ich nie mam. Tego ma, tego ma, tego ma i tego ma, tego ma.
This ain't my first rodeo.
He? No to... He? Dziwne. No bo mi bra- powinno brakować cztery postaci. To on ma dwadzieścia sześć? No bo... Hmm. Co mój kolega ma przecież wszystkie postacie oprócz Spike'a. He? Nie, jeszcze raz muszę to zobaczyć. Free Gamesy. Um, Igor? No profil? dwadzieścia pięć, no he? Jakich mu niby brakuje? No ma tego Franka, ma niby tą Piper, ma niby Bibi. Dziwne, Max. Hmm. Aha. On nie ma Gina i Tary. Mhm. Gin, Tara i Spike. A, dobra, dobra. Ile on ma wygranych solo? No. Czy to są wygrane? Po duo ma trzysta pięćdziesiąt powiedzmy, a starszy trzydzieści, a my? My lubimy solo grać, ale nie często wygrywamy. Zobaczmy. No. To będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku, dobra, pokażę wam jeszcze, co mamy, a czego nie mamy. No, skiny wam wszystkie pokażę. Do Shelly mamy skina tego, no i zwykły. Ehm, do... Mm, tutaj zobaczmy, gdzie ta postać jest. Do Tary mamy, widzicie, skina tego, no bo więcej nie ma. Jak widzicie, do... Do... No ten Colta mamy ten skin, ten skin i zwykły, czyli dwa skiny. Jak widzicie, do Barleya mamy no, zwykłego i tego. Bo jak dawno zwykłym Barleyem nie grałem, bo ja ostatnio tylko tym gram. Tak jakby zapomniałem o zwykłym Barleyu. Choć on jest taki sam jak Barley. Szkoda, że te skiny na przykład nie mają więcej życia. Mm, no i chyba więcej skinów nie mam. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawiajcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji, bo Shelly się Ucieszę, jak będą subskrypcje, tak. E, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Choć nigdy tak nie mówię, to tak pierwszy raz powiem. I papa.